Ale mówiłem wiele razy, że ja się Brauna boję, bo to jest szaleniec albo wariat. A z czego to wnoszę? Z tego, że jest geniusz. Braun jak zaczyna mówić, to buduje bardzo długie zdanie i jestem w stanie ocenić jako pisarz, który buduje krótsze zdania, ale poprawne gramatycznie, że zdanie Brauna, choćby trwało półtorej minuty, jest skonstruowane poprawnie gramatycznie i logicznie. I potem z takich bardzo długich zdań złożył pan wypowiedź, która trwa pół godziny, bez kartki, z głowy, logiczny wywód, który na kartce byłoby trudno czytać i nadążyć, w tempie, w którym pan mówi, a pan wolno mówi, czyli geniusz. Nikt tak nie mówi poprawnie i takimi zwałami wielkimi, bez błędu, czyli geniusz. A jak geniusz, to znaczy, że jakiś